pięćset złotych, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty czwarty rok, wzór. Wydawałoby się, że pozycja no, rzadka, a tu, proszę Państwa, mamy do czynienia z prawdziwym unikatem. Proszę Państwa, banknot ten y, posiada wszystkie cechy wzoru, jaki został finalnie jakby no, skatalogowany przez Czesława Miłczaka. Postaram się to Państwu zobrazować, przybliżając katalog pana Czesława do, yy, do, do kamery. I możemy zobaczyć, że odnotowane są wzory z numeracją zerową, bez numeracji wzoru, nadruk granatowy specimen tylko na rewersie, druga odmiana bez numeracji wzoru, nadruk na awersie wzór i na rewersie specimen. Także tutaj mamy nadruk wzór na awersie i nadruk specimen na stronie odwrotnej, na rewersie. Proszę Państwa, nie mam najmniejszych zastrzeżeń co do oryginalności tych nadruków. Wszystko jest tak, jak być powinno. Te nadruki błyszczą. W pełni zaawansowana robota, także tutaj nie ma mowy o jakimkolwiek, o jakiejkolwiek manipulacji. Ale proszę Państwa, spójrzcie na numerację samego banknotu. Nadruk wzór został wykonany na banknocie obiegowym z numeratorem tutaj O A osiem siedem dwa trzy jeden osiem dwa. Także proszę Państwa, pozycji tej w katalogu swoim na razie nie notuje Czesław Miłczak. Proszę Państwa, generalnie to jest taki chyba jedyny wzór, który ma swoje, ma swoich takich jednostkowych przedstawicieli, znaczy takie jednostkowe odmiany, które znane są w kilku egzemplarzach albo nawet są unikatami. Pamiętam, że mieliśmy kiedyś taki wzór, który nie miał żadnych nadruków, a tylko miał numerację zerową. Także też to dotyczyło pięćsetki z roku osiemdziesiątego czwartego. Tu mamy inną kombinację, czyli wszystkie nadruki poprawne, ale egzemplarz z numeratorem takim już jak, jakby do obiegu. Także na dzisiaj unikatowa pozycja, która myślę, że jedna z nielicznych z tej serii banknotów, którą dopuściliśmy do sesji stacjonarnej. Także duża, duża rzadkość i ja myślę, że cena końcowa jest wielką zagadką, jaka cena jest dzisiaj za tak unikatowy walor.